Oto niesamowita Johan Cruyff Arena w Amsterdamie.
Nie zabraknie nam tutaj zdrowych piłkarskich emocji.
Będzie bramka! Nie, z tego nie będzie bramki. Co pokaże nam dzisiaj zespół gości?
Jak dotychczas ta drużyna zawodzi pokładane w nich nadzieje. Miała być wysoka
Jest zawodnik na czystej pozycji. To musi być gol! Pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Dośrodkowanie na środek pola karnego. Ewidentny faul, ale sędzia podejmuje decyzję zgodną z duchem gry. Przywilej. Uderzenie. Brawo, ładna, co najważniejsze, skuteczna parada bramkarza. Obroną świetne. W pole karne będzie ciężko. Doskonała interwencja po tym strzale. Za linię obrony bardzo sprytnie. Co teraz zrobi? Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Może spróbować szczęścia! Ależ elegancka interwencja bramkarska. Grożenie.
Oczywiście tego się
Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Piłka na dalszy słupek. Ach, dosięgnął piłki, brawo. Promes. Jest szansa. Pewnie wyłapał piłkę. Skutecznie osłania piłkę. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi. Hansen. Co teraz zrobi? Pięknie go dostrzegł. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Arbiter kończy mecz. Witamy z ośnieżonego stadionu, na którym pomimo trudnych warunków zostanie rozegrany dzisiejszy mecz. Co teraz wymyśli? Podają piłkę między sobą. To musi być gol! Nie, nie będzie z tego bramki. Paul. Może dośrodkować. Ma sporo możliwości. Piłka poza linią końcową. Będzie wznowienie od bramki. Ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Jest okazja. Jak to wpadnie, będą prowadzić. PSV zdobywa bramkę. Będzie bramka. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Zobaczmy, co zrobi. Podanie w szesnastkę w stronę kolegów. Gol! Piłkarze PSV cieszą się ze zdobytej bramki. Zacentrował, teraz tylko dobrze uderzyć. Ajaj! Piłka wychodzi na aut bramkowy. Że ustawiony, co zrobi? Jest szansa na dośrodkowanie. Ma sporo możliwości. Nieprawdopodobne! Bramkarz bez trudu radzi sobie z tym strzałem. Zobaczmy, co zrobi. Pewna interwencja za spotkania pozostała minuta, chyba żart. Ostatni gwizdek sędziego. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że są Państwo tak samo jak my, spragnieni piłki w najlepszym wydaniu. Powinien dośrodkować. Faul, rzut wolny. Jak go wykorzystają? Żółta kartka.
Arbiter, jak widać, bardzo szybko temperuje brutalne zachowanie piłkarzy.
Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Górą nad obroną, dobry pomysł, no może być groźnie. Ma piłkę, co teraz zrobi? Świetna obrona bramkarza, niebezpiecznie. Ma sporo możliwości. Świetnie, prostopadle. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. To rozwiąże. Co teraz wymyśli? Dogrywa, nieco zaś. Co za obrona, najwyższej klasy parada. Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Dośrodkowanie z rożnego? Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym, nie próbował łapać piłki. Dobrze ustawiony, co zrobi? Co teraz zrobi? Centra w pole karne, przepychanki. Tak, gol! Pierwsza bramka! Teraz już powinno być łatwiej. Blisko już do bramki. I strzał! Świetnie interweniuje. No, mogą zdeprymować. Może stąd strzelać! Ależ obrona, brawo! Co za instynkt! Kują rywali, czekają na rozwój sytuacji. Uwaga, mamy strzał! No, brawo dla bramkarza, nie wypuścił piłki z rąk. Zobacz, może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Rewelacyjnie teraz bramkarz popisał się niesamowitą interwencją i nie pozwolił na podwyższenie wyniku.
Daje jeszcze iskierkę nadziei, taki impuls do...
Niewiele brakowało, rywali uratowała poprzeczka. Po raz ostatni zagwizdał sędzia w tym spotkaniu. Koniec!